Witajcie moi drodzy na drugiej części mojego maratonu świątecznego kalendarza. Dzisiaj od numeru 6 do 10 i na pierwszej części zapomniałam Wam pokazać numer paczki. A numer paczki jest taki: 056 046. Czy to szczęśliwy numer? <laughs> Zaraz się dowiemy. Numerek 6 przed nami. I szukam. Ja tu właśnie drapię przy świetle i próbuję ustawić tak, żeby nie odbijało, bo to tak czasami jest denerwujące, jak to odbija. Widać światło, a nie widać drapki. Dobra. Chyba będzie dobrze, co? Będzie dobrze. Dobra, szósteczka. Co, szósteczko, masz? Zaczynam od skrzata. Lizak, kula, skarpeta. Czy jeszcze bardziej zbliżyć, jak myślicie? O tak. Możecie zawsze zasugerować w komentarzu, czy za blisko, czy za daleko, bo ja nie wiem, jak tam Wam się ogląda. Czy jest dobrze, czy jest źle. A jak na razie gwiazdki nie widać w szóstce. Trąbka, piernik, rękawica, aniołek, dzwonek, ciuchcia, bałwanek, kominek i świeca. Jeszcze ten drapak jest do naostrzenia, on się ślizga. Dobra, ta strona jest lepsza i chyba szybsza. Dobra, gwiazdki nie zobaczyłam. Gra 25, 3 takie same kwoty. No, dwie pierwsze bardzo ładne. Na zachętę. I niestety, a Mikołaj nie jest konik. Dobra. Szósteczka jest pusta. Reginka, ty trzymaj mocno kciuki, bo ty wiesz, ja drapię naszą kasę. <laughs> Teraz siódemka. Drapię kasiorę i aby wydrapać jak najwięcej, ty tam ściskaj kciuki najmocniej. Widzów również poproszę o trzymanie kciuków. Piernik, sanie, czapka, kartka, dzwonek, świeca, ciuchcia, kula, Sople, stroik, łyżwy, kożuch, bałwan. Ja znowu drapię tą złą stroną. No co jest? Dopiero jak mi ręka boli, to wtedy się dopiero domyślam, że jest tą stroną nieodpowiednią drapię. Co tu gwiazdka nie wyskoczy w siódemce, a taki ponoć szczęśliwy numer. Szczęśliwa liczba 7. Tutaj powtórzą się. 100, 200 tysięcy i 10, 50, 300 i 300. I dziadek wyskoczył w bonusie. HG. No chyba coś tu wyskoczy w tej drugiej części fajnego, mam nadzieję. Numer 8. Pierwsze pole, gwiazdeczka na górze przynosi renifera. Dalej anioł, sople, kożuch i ciuchcia. Dzwonek, lizak, szyszki. To będą szybkie odcinki, zdrapka szybka. Także mam nadzieję, że dacie radę oglądać bez przewijania. Ewentualnie można przyspieszyć razy 2. Będzie mi miło, jak obejrzycie przerywniki. Zawsze jakiś grosik z reklam wpadnie na kolejne zabawy. Numer, gra 25, nie numer. Trzy takie same kwoty. To jest właśnie pole, które się rzadko zdarza, ale w poprzedniej edycji właśnie u mnie wyskoczyły chyba 2 razy 20, 3 razy 20 raczej. Tak mi się kojarzy. Tutaj jest prezent. No. Czy to druga część będzie pusta? Oby nie. Miło jest, jak w każdym odcinku coś wpada. Teraz numer 9. Przed nami. Wydaje mi się, że ja to miałam chyba trochę za blisko. Ja za blisko akurat nie lubię. Jak jest. Czy teraz jest za daleko? Kurczę, nie wiem, jak to ustawić. Dobra, tak zostawię. Choinka, skrzacik, sople, dzwonek, czapka, renifer.
Marzy mi się taka zdrapka, gdzie będzie pełno gwiazdek. No wszystkie to raczej niemożliwe, bo... A może jest możliwe, nie wiem. Teraz nie chce mi się liczyć. Jest 24 bombki po 10 zł. No nie, no musiał być jeszcze chyba głowa Mikołaja, żeby coś dorzucić. 15 świeca, 16 ciuchcia, 17 łyżwa, 18 kominek, lizak, stroik, rękawica, anioł, bałwan i sanie. Reginka, ty za słabo kciuki trzymasz. Mocno ściśnij. I tutaj nie powtórzyło się nic razy 3, a było blisko dwudziestki i było blisko 1000. A Mikołaj, czy się w dziewiątce pokaże Mikołaj? Pytanie. Nie, jest dziadek. Dobra. Ta jest pusta. Ostatnia na dziś, numerek 10. I ja sobie numer 10 zdrapię od końca. Od pola 24. A co? Niech to będzie takie trochę inne. Może tutaj się coś wtedy odczaruje, jak to będzie od tyłu drapane. Rękawica, kartka, dzwonek, skarpeta, łyżwa, bałwan. I co? I nic? Lizak, kula, kożuch. Jest gwiazdka na polu siódmym. Jest ostatniej zdrapce jest odcinek uratowany, że coś tu też wpada. Świeca. Może jest to sposób na drapanie właśnie od tych pól ostatnich. Choinka i w polu pierwszym sanie. Ale jest jedna gwiazdeczka, co jest pocieszające. Wracamy na dół. Tu trzy takie same kwoty. 1000, 1000 i 100. Patrz, Reginka, jesteśmy blisko 1000. Zaciśnij kciuki. Czy będzie trzeci? <laughs> Tak, jasne. Będzie trzeci. A Mikołaj? Lampki się pokazały. Wracamy do gwiazdeczki i gwiazdeczka kryje. Uuu, 5 dyszek. Ale ładna. Patrzcie, jaka ładna dziesiątka. Numerek 10, 50 zł. Jedna gwiazdeczka, ale za to jaka piękna.
Literki H potwierdzają. Chociaż ja nie wiem, nie przygotowałam się literkami kontrolnymi. <laughs> No ale tutaj nie da się pomylić, dlatego się nie przygotowywałam, nie robiłam sobie ściągi, bo tu gwiazdka to gwiazdka. Nie da się zrobić błędu. Takie piękne pole siódme. I tą piękną gwiazdeczką kończę część drugą. Oczywiście zapraszam bardzo serdecznie na część trzecią. Trzymajcie kciuki, aby się ta paczka ładnie rozkręcała i dawała ładne wygrane. Dzisiaj drugi odcinek i nie jest na pusto. Jest znowu wygrana. Pięknie dziękuję wszystkim za obecność, wszystkim, którzy trzymają kciuki, kibicują nam, <laughs> mi i Regince. I oczywiście jutro odcinek trzeci. Zapraszam. Pa!